Witam na kanale Retrownia w kolejnym odcinku pierwszych wrażeń, czyli mojej krótkiej recenzji, gdzie godzinkę gram sobie w wybraną przez Was grę i robię z tego taką pseudo-recenzję. Dzisiaj zagramy sobie w gierkę Hokuto no Ken, coś takiego. I jest to oczywiście gra wybrana przez Was. Mam jeszcze jedną taką grę wybraną przez Was, także pewnie się pojawi w przyszłym tygodniu, bo teraz mam trochę więcej czasu, także będę mógł nagrywać. I generalnie niedługo będzie nowy unboxing, więc będziecie mogli znowu coś wybrać do tej serii. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi tytułem wstępu. I teraz przechodzimy do gry.
ファミコンゲームに北斗の拳が登場した。北斗神拳が炸裂する
Fist of the North Star, a dokładniej Hokuto no Ken, bo gramy dzisiaj w wersję japońską i dlaczego to ma aż takie znaczenie, opowiem za chwilę. Jest to gra wydana przez Toei Animation w 1986 roku i oparta jest na mandze z połowy lat 80. o tym samym tytule. Hokuto no Ken to gra akcji z side-scrollingiem, której poziom trudności szybciutko sprowadził mnie na ziemię. Nasz bohater Kenshiro musi pokonać 5 stopniowo trudniejszych etapów, a na ich końcach czekają na nas bossowie. Może i nic skomplikowanego, ale za chwilę opowiem Wam dokładniej, jakie mam przemyślenia po godzince z tą grą.
発売。
Dodatkowo powiem jeszcze, że gry z tej serii pojawiały się na kilku konsolach w późniejszych latach, m.in. na PlayStation 2 oraz PlayStation 3. Jeszcze zanim przejdziemy do gameplayu, należy się słowo wyjaśnienia. Otóż tytuł Fist of the North Star to amerykańska wersja gry Hokuto no Ken 2, więc moje zdziwienie było dość duże, kiedy włączyłem ROM amerykański, a okazało się, że to zupełnie inna gra. No ale człowiek uczy się całe życie. Jeśli chodzi o gameplay, to grę zaczynamy w jakimś zrujnowanym mieście. Nasz bohater ma do dyspozycji kopnięcie oraz walenie z piąchy, co ku mojej uciesze sprawia, że przeciwnicy wybuchają. Przeciwnicy wyskakują do nas z każdej możliwej strony i rzucają w nas bumerangami, nożami i jeszcze jakimiś bliżej niezidentyfikowanymi przedmiotami. Czasami ilości lecącego w moim kierunku towaru wprawiły mnie w osłupienie. Dodatkowo czasami w powietrzu latają ludzie, co już totalnie wybiło mnie z rytmu. Teraz chwila o tym, co widzimy na ekranie, a więc mamy informację, który gracz aktualnie gra, bo można grać w dwie osoby na przemian. Mamy licznik punktów, licznik zabitych przeciwników oraz nasz pasek zdrowia.
I tak pląsając sobie radośnie po mapie przez około 10 minut doszedłem do wniosku, że pierwsza plansza nie ma końca. I kiedy skończyły mi się życia, postanowiłem zajrzeć do manuala. Okazało się, że w niektórych drzwiach pojawiają się na chwilę jakieś dzieci, a my musimy za nimi podążać, wciskając na raz przyciski A, B oraz strzałkę w górę. Ale teraz ciekawostka, niektóre dzieci chcą nas zmylić, co cofa nas o etap wcześniej. Kiedy już to odkryłem, zacząłem przeć naprzód i szybko dotarłem do pierwszego bossa, którym okazał się jakiś grubas z wielkim bebzolem. Po którymś podejściu udało mi się go pokonać i trafiłem do drugiego etapu. Tutaj przeciwników jest jeszcze więcej, wytrzymują po dwa ciosy i rzucają w nas jeszcze większą ilością śmieci. A no i zapomniałbym dodać, że plansze mają więcej etapów i więcej jest dzieci mylących nam drogę. Po około 22 minutach dotarłem do drugiego bossa, który hasał sobie wesoło po planszy, rzucając w nas jakimiś szablami, ale o dziwo okazał się nieszkodliwy aż tak bardzo. Trzeci etap to już nie na moje nerwy niestety i może jakbym spędził w tej grze ze 100 godzin, to nabrałbym wprawy, ale szczerze gra nie zachęca do grania w nią aż tak długo. Boss trzeciego etapu okazał się nie do pokonania przeze mnie i nawet nie za bardzo wiedziałem, jak do niego podejść, więc mimo moich szczerych chęci dalej już nie zaszedłem. I na koniec ciekawostka jest taka, że można tutaj podobno zbierać jakieś ulepszenia i może to ułatwiłoby grę. Niestety ja nie zrozumiałem tego systemu, ani skąd te ulepszenia brać.
No i tak podsumowując tą gierkę, niestety w mojej ocenie jest to takie C+, czyli generalnie gra słaba. Ten plusik to tak za tą dynamikę, za to, że tam no, w miarę płynnie się w to gra, ale jest naprawdę no, nudna po prostu. No, poziom trudności jest jaki jest, ale gra może być trudna, ciekawa i wciągająca, a ta jest trudna i po prostu nie bardzo się chce w nią grać, przynajmniej mi, ale może komuś z Was przypadła do gustu, także dajcie znać. Generalnie wyszła jeszcze druga i trzecia część tej gry na Famicoma, więc jest spora szansa, że jeszcze kiedyś się pojawią kolejne części tutaj u mnie na kanale. Także zobaczymy, jak to będzie. A teraz na koniec możecie zostawić subka, możecie zostawić komentarz, zachęcam Was bardzo do tego. I teraz dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!